T V N postanowił wprowadzić w swojej ramówce pewne zmiany. Znikną kultowe programy, w tym serial Na Wspólnej czy Milionerzy, których od lat prowadzi Hubert Urbański. Co stoi za tą decyzją? Milionerzy w Polsce zadebiutowali w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku i od tamtej pory cieszą się dużym zainteresowaniem wśród widzów. Emisja kultowego teleturnieju odbywała się z przerwami, jednak od samego początku nie zmienia się prowadzący, którym jest Hubert Urbański, a także główna nagroda, o którą walczą uczestnicy. Do tej pory ten wyczyn udał się zaledwie szóstce śmiałków, którzy wykazali się ogromną wiedzą i opanowaniem. Obecnie program przeszedł pewne zmiany. Dotychczas osoby biorące udział w Milionerach mogły posiłkować się trzema kołami ratunkowymi, których zadaniem było usprawnienie gry. Od niedawna każdy z uczestników, który dotrze do progu wynoszącego siedemdziesiąt pięć tysięcy złotych, może otrzymać czwartą pomoc, czyli zamianę pytania. Obecnie Milionerzy emitowani są od poniedziałku do czwartku o godzinie dwadzieścia przecinek pięćdziesiąt pięć na antenie T V N. Stacja jednak postanowiła wprowadzić zmiany w ramówce, przez co we wtorek dwudziestego szóstego marca nie zostaną wyemitowane kultowe produkcje. Tego dnia widzowie czekający na serial Na Wspólnej, Milionerów oraz najnowszy format Czas na Show Drag Me Out nie będą mieli okazji obejrzeć ulubionych programów. Zamiast nich, od godziny dwadzieścia przecinek piętnaście aż do dwadzieścia dwa przecinek pięćdziesiąt wyemitowane będą odcinki serialu Odwilż reżyserii Ksawerego Żuławskiego. W produkcji będzie można zobaczyć wielu znakomitych artystów, między innymi Bogusława Lindę, Andrzeja Grabowskiego, Katarzynę Wajdę czy Monikę Krzywkowską. Podjęta decyzja nie była przypadkowa. Jest ona ściśle związana z meczem reprezentacji Polski. Wprawdzie T V N nie będzie emitował spotkania z Walią, to jednak wyżej wymienione produkcje nie będą kolidowały z transmisją spotkania na antenie T V P jeden oraz T V P Sport. W najbliższy wtorek dwudziestego szóstego zero trzeciego wszyscy kibicujemy polskiej reprezentacji i trzymamy kciuki za awans Polaków do Mistrzostw Europy. Wychodząc naprzeciw oczekiwaniom naszych widzów, wprowadziliśmy zmiany w wieczornej ramówce, przekazało biuro prasowe T V N Warner Brothers. Discovery.